W otwarte karty, dzień dobry, Piotr Sejfert, witam Państwa. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Tadeusz Samborski, członek zarządu województwa dolnośląskiego. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Marszałku, jeszcze ten tydzień wyborczy, kolejne wybory prezydenckie. Jak Pan ocenia te wybory? Zaskoczenie?
No tak, zaskoczenie na pewno jest, zwłaszcza dla obozu urzędującego prezydenta, ale myślę, że i dla całej opinii publicznej zaskoczeniem jest wysoki stopień poparcia dla takiej dosyć mglistej idei tych, którzy mówią, że są antysystemowi. No i to trochę, tak powiem, zburzyło spokój wielu polityków różnych opcji.
Pana spokój zburzyło?
Mój trochę też, trochę też, to znaczy
Ale co, czuje Pan jakieś zagrożenie, że to może przynieść szkodę, czy to z, w jakich kategoriach?
w takich kategoriach, że nie jestem pewien, jak przeciętny wyborca rozumie sprawy państwowe, jak po prostu jest łatwo go zachęcić do takiego dosyć niejasnego programu, bo, bo w zasadzie nawet trudno mówić o programie. Mówi się, że no, jesteśmy antysystemowi, czyli przeciwko jakby partiom politycznym, przeciwko establishmentowi politycznemu. Tak dosyć całościowo i ogólnie. Ja, ja na przykład również dostrzegałem i dostrzegam pewne negatywne zjawiska w działalności, w życiu codziennym establishmentu. Za dużo, tak powiem, pewnego cynizmu, te, to oddalanie się od obywatela, przeciętnego człowieka. Ja to też dostrzegam, ale to można jakoś odpowiednio sprecyzować, ukonkretnić. Natomiast takie mówienie ogólnikowe, że jesteśmy przeciwko systemowi, no to przecież cały system nie można obalać.
Tu tylko w tej kwestii jeszcze pytanie, czy wie Pan, na kogo Pan zagłosuje i czy prezydent Komorowski powinien wziąć udział w tej debacie z Pawłem Kukizem i z drugim kandydatem w Lubinie w hali widowiskowo-sportowej?
Nie można.
Zaproszenie otrzymał.
Właśnie nie jestem pewien, czy w Lubinie właśnie, bo e, pan Duda, kandydat na prezydenta, kandydat PiSu, jest jakby e, trochę w innej sytuacji, no, nazwijmy to, przepraszam za wyrażenie, wolnym strzelcem, bo on jeszcze jest startujący. Natomiast pan Bronisław Komorowski jest urzędującym prezydentem i, kandy- i kandydatem tak, ale ma, ma godność prezydenta, więc po prostu nie wiem, czy akurat powinien na taki zew od razu do Lubina <laughs> przyjechać.
I kandydat. Oczywiście.
Może gdyby to się odbyło na gruncie neutralnym, ja wiem, w Warszawie. Ja w każdym razie bym do tego dosyć ostrożnie pod, podchodził, dlatego że to jest propozycja zrodzona pod wpływem czasu i emocji tej chwili.
Mhm. To głosuje pan na Dudę, Komorowskiego, nie głosuje pan, czy nie chce pan się dzielić?
Nie, nie, ja oczywiście będę głosował. Nie, w ogóle nie wchodzi w grę taka sytuacja, żebym ja nie oddawał głosu. Ja jestem propaństwowcem i obywatelem, mam nadzieję, <laughs> świadomym wysoce i na pewno oddam swój głos.
Dobrze.
I to oddam głos na pana prezydenta Komorowskiego, tak.
Tak jak P S L popiera prezydenta Komorowskiego.
Tak, oczywiście tak.
Jest. Panie Marszałku, powiedzmy teraz o, o naszym regionie, o tym, co się dzieje w tych kwestiach, którymi pan się zajmuje w województwie dolnośląskim. Często pojawia się pan w Legnicy, często pojawia pan się na zamku. Mówi pan o tym, że ten zamek powinien po tej zmianie, remoncie, odświeżeniu fasady również żyć w środku różnymi imprezami. Już kilka takich imprez na zamku się odbyło. Teraz kolejna impreza, siedemdziesiąta rocznica zakończenia drugiej wojny światowej, Dolnośląskie Dni Pionierów Osadnictwa.
To jest projekt
Dla, dlaczego ta impreza, dlaczego ona ma być, ma mieć tak duży charakter, być tak ważną, tak ważnym wydarzeniem?
tak ważnym z paru powodów. Po pierwsze dlatego, że siedemdziesięciolecie przyjazdu naszych przodków na tę ziemię, włączenie tych ziem, czyli ziem odzyskanych lub czasem nazywane to ziemie zachodnie i północne, że włączenie tych ziem do organizmu państwowego Rzeczypospolitej to było ważne historyczne wydarzenie, przełomowe wręcz. Skala tego przedsięwzięcia, a więc przerzucenie dwóch milionów ludzi z terenów wschodnich i centralnych tutaj na ziemię nasze odzyskane, to wielkie logistyczne przedsięwzięcie. I
I ludzi tutaj mieszkających przeniesienie na...
przeniesienie do Niemiec, więc e, jeśli spadło to przecież na barki państwa, które zaledwie wychodziło z wojny, bo przecież e, ósmego bądź dziewiątego, zależy kto jak przyjmuje, zakończyła się druga wojna światowa i od razu w pierwszych dniach maja już organizowano tutaj administrację, ży- życie polskie, życie kulturalne, naukę, szkolnictwo i tak dalej.
To świadczy to o ogromnym potencjale tych, którzy tutaj przyjechali, tych, nazwijmy to, nazywamy umownie pionierami osadnictwa. Tymi uroczystościami chcemy złożyć hołd ich szczególnemu wysiłkowi. Zwłaszcza urzekają mnie takie życiorysy, którzy, ludzi, którzy byli na przykład w szeregach pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, szli przez tę ziemię, często zraszając ją własną krwią, czyli te ziemie zostały wywalczone ponownie dla Polski i potem ci ludzie, zrzuciwszy mundur albo jeszcze przez parę lat nosiwszy ten mundur, chodząc w tym mundurze, zagospodarowali tę ziemię. Oni są bohaterami zapomnianymi. Względy ideologiczne spowodowały, że jakoś tak niezbyt chętnie, ochoczo i niezbyt często mówimy już teraz o tych pierwszych latach, jakby zapominając, trochę tu poprawność polityczna wkracza, żeby nikogo nie drażnić, sąsiadów, to, to jakby, jakbyśmy się no, chowali do dziury i wstydzili, że myśmy tu przyszli w czterdziestym piątym, a jednak przyszli nasi przodkowie.
Ale proszę powiedzieć, to jest ważne, o tym trzeba mówić, ludzi to, in, ludzi to interesuje, czy na razie jest jeszcze taka, tak jak się mówi, że, że brak jest tej chęci w dalszym ciągu poznawania tej swojej historii przeszłości w nas?
To trzeba, to oczywiście. To jest bardzo, to jest ważne przedsięwzięcie, bo ono niesie ze sobą wielki walor edukacyjny.
I to jest problem w związku z tym.
Chcemy, żeby młodzi ludzie, a więc to już wnukowie tych, którzy przyjechali siedemdziesiąt lat temu, wiedzieli, że mają ukorzenienie, że tu są także ich korzenie, że ich tutaj pobyt no, jest mocno legitymizowany historycznie, etnicznie teraz już, ale także czynami ich przodków, chwalebnymi czynami. Sądzę, że po prostu młodzież nasza tu dolnośląska powinna więcej wiedzieć o przeszłości tych kilkudziesięciu ostatnich lat, dlatego że to było nietypowe zjawisko. Tutaj została przerwana ciągłość także etnograficzna, etnologiczna, prawda? Pojawili się ludzie wyrwani z, ze swojej ojcowizny na, na Kresach Wschodnich czy w Wielkopolsce, budowali tu nowe życie. Młodzież mało wie, za mało wie. Czyli po pierwsze złożenie hołdu pionierom osadnictwa, wyrażenie szacunku tym żołnierzom, którzy są, jeszcze żyją, przeżyli tę wojnę i jakby przypomnienie oraz pewna, pewna myśl taka wychowawczo-dydaktyczna. Może, może to zainspiruje nawet nauczycieli historii.
A, a ile tych osób będzie?
Tych takich osadników, których zaprosiliśmy, to myśmy wyłowili sto dwadzieścia parę osób. Niektórzy będą jeszcze w mundurach pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego. Więc ponad sto dwadzieścia, których nam się udało jeszcze żyjących pionierów osadnictwa zaprosić.
A gdy mówimy o, o lekcjach historii, można coś z tym zrobić? Można przekazywać pewne elementy tej historii, y, historii tego regionu y, młodym mieszkańcom Dolnego Śląska?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Właśnie Że to tutaj występuje, może wystąpić takie bardzo pożądane zjawisko, żeby młodzież sama była, tym, stała się autorami tej historii. My, niektóre klasy, na przykład pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Legnicy, czy taka inicjatywa Starostwa Powiatowego w Legnicy, polega to na tym, że nauczyciele jak gdyby inspirują młodzież, zadają określone tematy i młodzież relacje spisuje swoich dziadków. Przez to jak gdyby no, sama to tak poznaje, wchłania, że tak powiem, wiedzę i wiąże się emocjonalnie, bo przecież mówimy często, że elementem tradycji jest emocjonalna więź z minionymi pokoleniami. To właśnie spisywanie takich wspomnień swoich dziadków i rodziców jest tworzeniem tej więzi emocjonalnej z przodkami, czyli integruje to społeczeństwo.
I panie marszałku, czyli te dni mamy do siedemnastego maja, wiele wydarzeń od czternastego maja poprzez wystawy, wernisaże, ekspozycje, dzień filmowy, dzień prezentacji wydawnictw.
Tak, bardzo, bardzo oryginalne. Dzień filmowy właśnie bardzo ciekawy.
Który z tych elementów panu osobiście wydaje się najciekawszy i z przyjemnością
Wie pan, trudno mi gradację jakoś przeprowadzić. One mają inny charakter, bo tak, jeśli pierwszy dzień prezentuje no, perełki naszej sztuki e, plakatowej, wybitnych mistrzów plakatu i to jeszcze plakatu z lat czterdzieści pięć czterdzieści osiem dotyczących naszych ziem, no to to jest ciekawe, bo to było w zasobnikach Muzeum Niepodległości z Warszawy, uzyskaliśmy tę wystawę. To jest ciekawa wystawa, to będzie pierwszy, pierwszego dnia. Drugi dzień filmowy jest te, też ciekawy, dlatego że on wprowadza nas w klimat tamtych dni, czyli w wersji artystycznej w kinie Piast i także w wersji dokumentacyjnej, bo będą filmy dokumentalne, fragmenty kroniki filmowej w zamku. Trzeci dzień jest w ogóle, proszę Państwa, no, to jest ewenement, to co się stało w naszych samorządach, nawet szczebla gminnego, a nawet wiosek poszczególnych. Nastąpił taki wysyp publikacji zawierających wspomnienia pionierów osadnictwa, że budzi to podziw, ale budzi też mój szacunek i uznanie pod adresem inicjatorów, tych, którzy wspierają, a więc wójtów, burmistrzów, którzy wyasygnowali środki na to, żeby wydać te wspomnienia. To są pięknie edytorsko wydane i zawierające wspaniałe treści. No, naprawdę warto być z nami w sobotę. Cały dzień jesteśmy w zamku, będziemy prezentowali wydawnictwa, poszczególne gminy, będzie można te książki zobaczyć, prze-, przeczytać fragmenty, niektóre można w prezencie dostać, więc będzie to bardzo ciekawy dzień, sobota. No, o, oczywiście niedziela to już część oficjalna, to jest takie wyrażenie hołdu przez osoby oficjalne, przez marszałka.
tym stu dwudziestu osobom, które zostały zaproszone?
Tak, stu dwudziestu i gościom, bo będą też ich rodziny, więc pan marszałek Cezary Przybylski, będzie też prezes zarządu głównego Związku Kombatantów Rzeczpospolitej, pan Ryszard Sobierajski, będzie wiele innych, będzie rektor Uniwersytetu Opolskiego, pan Stanisław Nicieja, który, którego książki znamy i którego książki również będą wtedy do nabycia w zamku, ale on przede wszystkim wygłosi piękny Piękny esej na temat, te, te esej z nad Bugu nad Odrę, nie? Czyli kresowa epopeja. I będzie kilku znakomitych gości.
To wszystkich chętnych, którzy chcą troszkę o tej historii się czegoś dowiedzieć, poznać, zapraszamy.
Wszystkich zapraszamy, Legniczan i gości. Tak, zapraszamy. I wszystkich tych, którzy mogą się razem na pikniku z osadnikami zabawić, zapraszamy na żołnierski posiłek, na koncerty, które będą do dwudziestej pierwszej na dziedzińcu Zamku Legnickiego. Będą bez przerwy zespoły, artyści. Bardzo ciekawy prezent muzyczny zrobiła pani Izabela Skrybant-Dziewiątkowska, znana z tercetu egzotycznego, która specjalnie dla kombatantów przywróci ich pamięci niektóre piosenki z, z, z czasów ich młodości, także to będzie bardzo wzruszające. Będzie dużo ciekawie, ciekawych ofert.
Panie marszałku, zaczęliśmy polityką, skończmy polityką. Mówi się o tym i często mieszkańcy powiatów, tych mniejszych miejscowości, nie tylko na Dolnym Śląsku, generalnie w Polsce mają wątpliwości, że tworzą się pewne metropolie, bogate miasta, a te regiony często bywa, że są zapominane. Pan został wybrany, pan jest teraz wicemarszałkiem.
Tak, czuję się, czuję się reprezentantem regionu, naszego subregionu.
No i, i proszę powiedzieć, co udało się ewentualnie zrobić pokrótce i, i, i czy jest trudno lobbować mm, za regionem yy, we Wrocławiu? Za tym, żeby te pieniądze, żeby te powiązania yy, i żeby całościowo region zyskiwał na wzroście gospodarczym.
Więc jest, <laughs> powiem tak jak ten niezdecydowany pacjent, który mówi, że jest za i przeciw. Jest trudno i, i trochę łatwo, w tym sensie łatwiej, że również marszałek Przybylski jest z naszego regionu, <laughs> więc jest jakby dwóch, jeśli terytorialnie patrzeć na to. Więc w tym podziale środków, ale nie traktujemy tego, tych środków jako postaw sukna, który każdy marszałek pod regionu swojego szarpie. Staramy się...
Pytanie, czy jest myślenie o zrównoważonym rozwoju?
Sta, sta, I, i właśnie jest myślenie bardzo u wszystkich członków zarządu, ale też są uwarunkowania strukturalne. Na przykład w przymiarkach budżetowych i w takim, takiej tradycji już pewnej rozdzielania tych środków są takie projekty, które pożerają bardzo dużo środków na wielkie instytucje, na przykład, które są zlokalizowane we Wrocławiu, czy projekty, które są adresowane pod adresem wielkich ludzi, kultury, sztuki, wielkie nazwiska. I taki projekt często kosztuje więcej niż środki, które mamy na całe województwo adresowane do małych miejscowości. To jest dla mnie najbardziej bolesne, że, że jakiś wielki projekt artystyczny jest większy w wymiarze finansowym niż wszystko to, czym dysponuje na całe województwo dla gmin, wioseczek, dla zespołów ludowych, a to przecież ważne, dla tych świetlic wiejskich. Czyli są też strukturalne uwarunkowania Tej asymetrii i ja podejmuję tę walkę w tym kierunku, żeby spłaszczać asymetrię, żeby nie było takiego zdyferencjonowania niespra- niesprawiedliwego na rzecz małych środowisk. Ja się czuję jako przedstawiciel środowisk małych, wiejskich, małomiasteczkowych i je tam reprezentuję.
To ja już w tej chwili pana marszałka zapraszam. Musimy kończyć na kolejną rozmowę, abyśmy wtedy mogli więcej porozmawiać właśnie mm, o pieniądzach, o tym, co można zrobić w regionie, o planach na kolejne, kolejne miesiące pracy w Urzędzie Marszałkowskim.
Z wielką przyjemnością oczywiście. Z wielką przyjemnością przyjmuję zaproszenie, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję Państwu. Naszym gościem był wicemarszałek województwa dolnośląskiego Tadeusz Samborski. Do widzenia.